Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy otwieranie karnetu i nie bez powodu mam tego Larwiego i Dobra, zapomniałem, jak się nazywali, ale dobra, nie bez powodu, bo dzisiaj wleci do nich skinek. A więc dobra widzowie, ja się zabieram za odebranie tego wszystkiego, a więc dobra, lecimy z pierwszymi rzeczami. Widzowie, dajcie łapkę i suba w górę oczywiście. I mamy 100 błyskotek. Lecimy 5000 punktów mocy. A taka ikonka, znaczy nie ikonka, tylko odznaka. No fajna, będę ją używał chyba. Uwaga, widzowie, pierwszy star drop. Epicki. W starcie epic. Mocno widzowie. Dobra. I mamy pierwsze kredyty. Ten 100 błyskotek i kolejny star drop. Oj. Tutaj niestety nic nie poleciało, ale za to 100 monet. Jakość. Czemu nie ma jakości? Widzowie, musimy poczekać. A wy w tym czasie dajcie łapkę w górę i suba. Nie, coś się popsuło. Widzowie, sorki za taką beznadziejną jakość. Widzowie, poczekajcie. Dobra, widzowie, trochę się naprawiło. I mamy taką chyba najlepszą ikonkę. Ona mi się najbardziej podoba. Mamy Star Dropa. Mityczny. 500 kredytów. Nie. Czy my odblokujemy dzisiaj Surge'a? Widzowie, jak tak, to dajcie łapkę w górę i suba. A my lecimy. 100 błyskotek i uwaga, kolejny Star Drop. Bardzo rzadki. Bardzo rzadki Star Drop. Nie jest najgorzej po mityku. Nie no, znowu to jakoś. O. Odznaka. I uwaga, Star Drop. Rzadki. O, to się chyba szykuje na legendę, widzowie. Dobra, lecimy. Uwaga, czy będzie legenda? Rzadki. Spokojnie, ja chcę dużo rzadkich, a potem legendę. Więc dobra, kolejna odznaka. Epicki. Może być.
100 monet. 100 monet. 100 błyskotek. Uwaga, Stardrop. No nie, czemu nie oddaję? Kredyty, kredyty. Odznaka. I uwaga, Stardrop. Nie no, to jak nie wyleci legenda, to ja nie wiem. Robią mi takie sobie rzeczy, że ja nie wiem, widzowie. No chyba, że ten mityk był epicki. Już mogli, o dobra. Już mogli mi dać chociaż tego mityka. O, fajny spray, widzowie. My lecimy z kolejnym Stardropem. Rzadki. Oczywiście, bo innych nie ma. Kredyty. Kredyty. Dobra, widzowie, 100 błyskotek i Stardrop. Bardzo rzadki. Punkty mocy. 2000 punktów mocy dostałem i uwaga, 100 kredytów, widzowie. Na pewno. Za friko. Pięknie, widzowie. Dobra, lecimy z kolejnym Stardropem. No nie, czemu nie oddaję? Kolejne kredyty, kolejne. Dobra, czy ja tu będę miał 800 kredytów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, będziemy mieć, widzowie, nowego zadymiarza i to legendę. Dobra, widzowie. 100 błyskotek. Uwaga, kolejny Stardrop. Bardzo rzadki. Gemy, 20 gemów. Oznaka. Uwaga. No kolejny rzadki. Ale z legendy coś dobrego to jak nic mi wyleci. Chyba że będzie szybsza legenda w tym. Nie, nie. Szkoda. 200 kredytów. Pada. Odznaka. I Stardrop, widzowie. <clears throat> Epicki. Monety. Monety. I sobie skotek. Uwaga, kolejny Stardrop. Dobra. To ja nie mogę tak wolno tego otwierać, bo nic mi nie dropi, widzowie. Odznaka. Dobra. Teraz speedrun!
A ja pójdę do tego gwarantowanego, legendarnego Star Dropa, pójdę po mojego kruka, bo on takiego farta mi dał. Ostatnio mi dropnął zadymiarza, ale już chyba ostatniego to u kolegi dropłem Epika. Już nie wiem, widzowie. Taka fajna odznaka z kluczem. Star Drop. Rzadki. Gemy, gemy. Znowu skotek. I monety, monety. I ta ikona jest mega, mi się podoba. Mega i to mega. Dobra, teraz bardzo rzadki. Coś innego chociaż. Dobra, zbliżamy się, widzowie, już do końca. Ale dobra, widzowie. Znowu skotek i Star Drop. Epicki. I The Sandy Spray. Dobra, monety. Monety. I uwaga. Odblokujemy Serge'a! Witamy pana Serge'a na moim koncie. Dzień dobry, 8 na 12. Zadymiarz, Surge, maszyna zniszczenia, widzowie. Teraz na mityka zbieramy. I oczywiście ten kiełek. Dobra, widzowie, odblokujemy sobie tego skinka. Co jak co, ale on mi się mega podoba. Anioł Lawry, Lary i Lawry. Dobra, widzowie, poczekajcie, a ja idę po mojego kruka. Albo dam cięcie, widzowie. Dobra, widzowie, ja mam mojego kruka. Więc my lecimy otworzyć legendę. Uff, legenda. Kruczku, proszę, przynieś mi coś OP. Jak nie widzicie, widzowie, tutaj kruczek. I dobra, widzowie. Albo 3 obroty jeszcze. Niebo zgaśnie, dobra. Gdzie jest kruk? Tu.
Hypercharge do baza! Kto by się spodziewał, że Hypera mi do baza wydropi. Ja na pewno nie. Ale za to wam, widzowie, pokażę moją kolekcję figurek. Kruk to już raczej wiecie. Dobra. Potem Leona to już na pewno znacie. Amber. Dobra, tu mnie zgasie, okej. Zgaśnie. Potem Rosa. Taka Rosa, widzowie. Jeszcze kogoś mam. Oczywiście. Tarę to chyba nie znacie. Tara. Proszę bardzo. Ej, what? Czemu ja mam za free star dropy? Nie. Ej, co się tu właśnie stało, widzowie? Ej, zbugowało mi się Brawl Stars. Myślałem, że mam Edgara za free. Widzowie. Co ja mam zrobić, żeby go odblokować? Ja chcę go za free. No piszę, że mam coś za darmo, nie? Widzowie. Zbugował mi się Brawl Stars. No co jest? Odlogował się? No dajcie mi, że go... Please. Co jest? Mam zwykłe star dropy. Ja nie wiem, widzowie. Ja nie wiem. A jak coś, to jutro jest odcinek, że testujemy Surge'a. Więc kto wbije, ten będzie miał coś do oglądania fajnego. Oczywiście do mnie to każdy filmik jest fajny na YouTubie. Ale dobra, widzowie. My się zobaczymy no jutro. Więc papa, widzowie, widzimy się jutro. Narka.